Stand by! 3, 2, 1, suppress it!
Dzisiaj zagramy sobie z Super Pershingiem, z ciekawym losowaniem. Proszę bardzo. To będzie dosyć ciekawa bitwa. Bitwa jest na żywo, akurat mi się taka odpaliła z takim losowaniem. To zobaczymy, jak to wyjdzie. Małe piździelce na dole, to sobie na dół pojadę. Widzę, że ciężkie są u góry. To lepiej na kapa jechać. O, jest też. Dobra. Do tego lepiej zostawię, a te LC zaraz walę. Jest trzynastka. O, chodź tu, chodź, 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 chodź. Dobra, nie ma czasu, kurde, trzeba na kapa jechać. <clears throat> Kurde no. Ale kurde, niech ktoś tam strzeli. No nie. Przegrana będzie. Czy może zdążę? Kurde, żebym zdążył. 60, 64. Wszyscy za budynkami. Dobra. Jednego mniej. Kurde, czy oni muszą za budynkami? Dobra, ten zdjęty. Kurde, muszę zdążyć.
Ale ich się tu wyleciało. Tak jak jakieś gniazdo. No chodź tu, chodź, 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 chodź. Dobra. Teraz tego. Tamtego. Zdążę, wytrzymam. Jakim cudem? Dobra, kurde, jest, wygramy to. A, pięknie. Ślicznie, 5 kili. Jakie losowanie. Kurde, ciekawy jaki wynik. Uwaga. Dostałem, co dostałem? Medal de Langlada. Stalowa ściana i obrońca. No to tak nieciekawie. Ile damage'u? 2000. No. To może być w porównaniu. Dobra, to byłoby na tyle. No.